Cześć, witam Was serdecznie na moim kanale. Kolejny odcinek związany z serią Uncja złota za dwa złote. Jak dobrze widzicie, przed nami tutaj mała paczuszka. Kosztowała mnie ona trzynaście funtów i dwadzieścia pięć pensów. Zapewne jak ja jesteście bardzo zainteresowani, co jest w środku, więc zaczynam otwieranie paczuszki. Bardzo delikatnie. Otwieram, wyciągamy jedna, druga paczuszka. Co to jest? Przed Wami dzisiaj monety Half Crown. Nie ma tutaj żadnych monet srebrnych. Są to i tylko wyłącznie monety obiegowe, to znaczy monety, roczniki obiegowe. Z tego co było na aukcji, monet powinno być tutaj trzydzieści sztuk. Zresztą dlaczego kupię? Spójrzcie, jaki stan. Świetny zresztą. Monetki bardzo fajnie prezentowały się na zdjęciach. Jeżeli chodzi o moje zasoby do sprzedaży, mam spory deficyt, jeżeli chodzi o krony. Dlatego też zdecydowałem się dokonać takiej, a nie innej transakcji. Tutaj kolejna. Oj, wybaczcie. Tak, zobaczymy jeszcze, co tutaj w drugim woreczku. Rzucimy na bok. Stany są znośne, nie ma jakiejś tragedii, nie ma tak zwanych trupków, jak ja to mówię. O, spójrzcie, sześćdziesiąty szósty. Kurczę, coś ta ostrość dzisiaj nie chce mi pomóc. Bardzo fajny stan. Oczywiście nie twierdzę, że te też są tragiczne, ale tamte akurat wyróżniają się bardzo ładnie. Więc taki oto zakup w tym tygodniu. trzydzieści sztuk, trzynaście dwadzieścia pięć razem z przesyłką. Tak jak mówię, dotyczy on po prostu podreperowania moich zapasów sprzedażowych. Na dziś to już wszystko. Dziękuję Wam bardzo za oglądnięcie tego filmiku. Jeżeli się podobało, rzućcie łapkę w górę. Możecie też zostawić jakiś komentarz. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania do mnie, zapraszam serdecznie na adres e-mail. Możemy kontaktować się również przez Facebooka. Wszystkie linki są podane pod filmem. Dzięki Wam bardzo za oglądnięcie tego. Do następnego. Cześć!